Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym materiale porównamy sobie dwa kawałki rozbefu. Są to dwa takie same kawałki, wykrojone z tego samego kawałka mięsiwa. Tylko tak, różnica jest taka. Ten kawałek dokładnie 25 godzin temu zasoliłem, włożyłem tak do lodówki, a ten dopiero rozparceluję i zasolę przed samym smażeniem. No i zobaczymy różnicę w smaku. Obstawiam, że ten będzie zdecydowanie lepszy, no ale zobaczymy. Także bez zbędnego przeciągania. Oczywiście zrobimy to bez jakichś cięć, żeby nie było. <clears throat> Ten kawałek sobie tutaj wyciągniemy. O, jeszcze sobie <clears throat> przygotuję. <clears throat> O Jezu, sorry, kaszel mnie dusi coś. Przygotuję sobie tutaj od razu ręcznik. Dobra. To na razie na bok. Tutaj go lekko osuszymy. Bez żadnego oszukaństwa, bez żadnych cięć. O, ok. Czytałem opinię, że niektórzy wolą zasolić mięso dopiero przed smażeniem. No, widać po prostu różnicę w kolorze. Widzicie? Ten jest taki troszkę wysuszony, co widać tutaj na przykład, o. A ten jest taki, o, ładny. O, widzicie? O, taka jest różnica. I teraz tak. Bierzemy tego i solimy go dosłownie 5 minut przed smażeniem. Patelnię mam przygotowaną, tylko jest ona zimna. Zaraz ją rozgrzeję. O, i dobra jest. No to co? <clears throat> Widzimy się już na patelni. To teraz tak, tutaj mamy dwa kawałki. Ten z prawej to jest osolony 25 godzin temu, a ten z lewej jest osolony 5 minut temu. No i przetestujemy, który kawałek będzie lepszy. Może powinienem jeszcze tak go, ten tłuszczyk wytopić. Ale strasznie gruby ten tłuszczyk jest.
Sprawdźmy temperaturę. O, 38. O, a tu mamy 48. Jaka różnica? Tutaj mamy 31 i 39. Zgodnie ze sztuką bierzemy pod uwagę najniższą temperaturę steku. No i zobaczymy, co wyjdzie. Tu już na tym kawałku prawym ładna skorupka się zrobiła. Tak zwany crust. Już ten kawałek po lewej stronie jest bardziej równy. 45. Myślę, że można zdejmować. O, 54. Dobra. <clears throat> Zdejmuję. Zobaczymy, co z tego wyszło. Ten osolony daje na prawo, a ten osolony przed smażeniem zaraz daje po lewej stronie. Dobrze, myślę, że dam 5 minut na odpoczynek. O, tutaj jeszcze Wam pokażę. 5 minut na odpoczynek i będziemy kroić. Końcówka, już idę na końcówkę. Tylko szukam, kurde, noża. Słuchajcie, mój błąd. Ja wiem, że się nie robi steków na czas. Dlatego sprawdzimy sobie temperaturę w tym miejscu, gdzie stek jest grubszy. No, temperatura wydaje się być idealna, 54,5. Tylko w tym miejscu, gdzie jest troszkę chudszy, już 68. Także jest znaczna różnica. Ten kawałek, mi się wydaje, był taki, na całej grubości był w miarę równy. No 52 stopnie, myślę, że będzie ok. A tu? A tu już ma 62. Czyli coś jest troszkę nie tak, bo powinny być kawałki równe. No ale to nic, no. Tylko taki nożyk znalazłem, piłkę, więc dobrze, zobaczymy teraz. Rozkroimy teraz ten kawałek osolony 25 godzin temu.
Co to wyszło? A może powinienem tak zrobić? O. O. Tak zrobię najpierw. I tego też ukroję na pół. <clears throat> No i Wam pokażę jeszcze z bliska. Jak Wam się podoba? O, ten taki bardziej zbliżony do tych internetowych, co mi się bardzo podobają. Ten mi się podoba kawałek, powiem Wam szczerze. W sumie ten też mi się podoba. Już powolutku dochodzę do wprawy. No dobra. Kroimy. Kroimy i próbujemy. Troszkę obwódki jest. Mięsiwko jest takie fajne, czerwone w środku. O, popatrzcie się, jak fajnie się rozdziera. O. Kruchutkie. Nawet nie trzeba solić. Super. A teraz jeszcze spróbuję z tego kawałka, co był solony przed samym smażeniem. Zobaczcie, może ten, jaki soczysty. O. O, jak się ładnie rozrywa. Słuchajcie, bo teraz zgłupiałem. Tu mamy kawałek solony 25 godzin przed smażeniem. A tu mamy kawałek solony 5 minut przed smażeniem.
Słuchajcie, tak się zastanawiam, bo ja nie czuję różnicy. Zastanawiam się nad sensem solenia 24 godziny przed smażeniem. Nie, tu jednak czuć to solenie tylko po wierzchu, jak się rozgryzie ten kawałek. A tu powinno być czuć w całym mięsie. Ukroję sobie jeszcze grubszy. O, jak ładnie się rozrywa. Jeszcze się zastanawiam, czy jakbym zrobił taki test na ślepo, czyli jakby ktoś mi podał stek solony 24 godziny przed smażeniem i stek, który był posolony 10 minut przed smażeniem, czy bym rozpoznał różnicę. Bo teraz wiem, który kawałek jem. Także to może działać też na psychikę. A, ale te soki. Oho, jakie dobre. O. Właśnie taki efekt chciałem uzyskać. Także cóż, ja się z Wami żegnam, zapraszam do obserwacji, ponieważ w następnym materiale wezmę na tapetę dwa steki z antrykotu i tak samo jeden osolę 24 godziny przed smażeniem, a drugi osolę 10 minut przed smażeniem i zobaczymy, czy jest jakaś różnica. Także serduszko, komentarz, łapeczka, trzymajcie się, cześć. A ja się idę dalej zajadać. A Wy się możecie patrzeć. Polecam samemu spróbować. No zobaczcie, zobaczcie, jak to się rwie.